Witam w poradniku do Enshrouded. W tym odcinku pokażę Wam, jak zdobyć yy, bardzo dobrą broń na wczesnym etapie grania. Ja co prawda tutaj mam rozwiniętą postać, ale na wczesnym etapie grania miałem, wiadomo, no problem z dobrą bronią. Tu jest ten most. Jest to jedno z pierwszych zadań, które trzeba zrobić w Enshrouded po wybudowaniu bazy, czyli przejść przez tą mgłę tutaj na dół, przez te, yy, idąc tą ścieżką. Tutaj y, zdobywamy y, notatkę. Czytamy notatkę. Mamy pierwszą skrzynkę, w której będziemy mieć strzały oczywiście, ale no strzały wiadomo, do, one są słabe. Natomiast wystarczy, żeby zdobyć dobrą broń. Większość ludzi pominie. Y, tutaj zbieramy sobie pochodnie. Z tej skrzynki bierzemy miksturę zdrowia i idziemy dalej tutaj na dół ścieżką. Większość ludzi pominie te pierwsze bronie. Jak dojdziemy tutaj tuż na dół, przy pierwszym takim grzybku skręcamy w lewo. I tutaj jest zejście na dół. Przechodzimy tutaj, kucamy. I tu mamy pierwszą skrzynkę z bronią. Zdobywamy bardzo dobry tomahawk, co prawda pierwszego poziomu, więc jest jeszcze tutaj, zaraz pokażę wam drugą broń, która jest lepsza na początek. Gra nie ma ograniczeń, możemy sobie znaleźć broń, yy, dowol-, możemy sobie znaleźć broń nawet wyższego poziomu i nawet nie mając tego poziomu jesteśmy w stanie jej używać. Teraz na początku gry nie będziecie mieć, na początku gry nie będziecie mieć tak dużo czasu we mgle jak ja teraz mam, ale tutaj macie taką specjalną butele-, buteleczkę, gdzie możecie sobie odnowić przetrwanie we mgle. Następnie idziemy tutaj pod ten filar i tutaj jest taki kopiec. Przełączamy się na kilof. I tutaj zdobędziecie naprawdę bardzo dobrą broń jak na początek gry, ponieważ ona jest... Yy, ja już ją tutaj wziąłem, ją można tylko wziąć jednorazowo, ponieważ ona jest z zadania. A nie, u mnie też jest. Szóstego poziomu, gilotyna, broń do walki wręcz. Bardzo dobra broń na początek. Będziecie po prostu dwoma ciosami zabijać każdego przeciwnika w tej pierwszej krainie. No i właściwie, właściwie tyle. Jeszcze mogę pokazać na mapie, jak to wygląda, jak tutaj stoimy, gdzie jest ta broń. Dokładnie w tym miejscu. Tutaj zakładamy pierwszą bazę. Tu jest pierwsza baza, którą zakładamy zgodnie z, y, zadaniami w dzienniku. A tu je, tutaj jest ten most. No i tyle. Zapraszam do kolejnej części poradnika.